Słownictwo tematyczne szkoła. Types of schools. Typy szkół. A nursery school. Żłobek. A kindergarten. Przedszkole. A primary school. Szkoła podstawowa. A junior high school. Gimnazjum. A secondary school, high school. Szkoła średnia. A vocational high school. Szkoła zawodowa. A college. Szkoła wyższa. A university. Uniwersytet. An art school. Szkoła plastyczna. Public school. W Wielkiej Brytanii public school oznacza prestiżową szkołę prywatną. A boarding school. Szkoła z internatem. A bachelor's degree. Licencjat. A master's degree. Magister. A P H D. Doktor nauk. School life. Szkolne życie. To be expelled from school. Być wykluczonym ze szkoły. To graduate. Ukończyć szkołę. A gap year. Roczna przerwa w nauce, najczęściej między szkołą średnią a studiami. A scholarship. Stypendium. A fee. Czesne. To be absent. Być nieobecnym. To play truant. Wagarować.
To skip classes. Opuszczać zajęcia. To learn. Uczyć się. To teach. Uczyć kogoś. To learn by heart. Uczyć się na pamięć. Do homework. Robić pracę domową. To cheat. Oszukiwać. To take an exam. Podejść do egzaminu. To pass an exam. Zdać egzamin. To fail an exam. Nie zdać egzaminu. Oral exam. Ustny egzamin. To wipe a board. Zmazać tablicę. A register. Dziennik. A school nurse. Szkolna pielęgniarka. A caretaker. Woźny. A library. Biblioteka. A canteen. Stołówka. A cloakroom. Szatnia. Dziękujemy za wspólną naukę. Subskrybuj Angielski Online K S.